Złomek z Branice. Witam Szkołę Futbolu Staniątki. Witam Wierzbowiankę Wierzbno. Bardzo fajnie, że na koniec roku szkolnego możemy sobie jeszcze zrobić taki turniej. Na pewno będzie to bardzo fajny początek wakacji. Mecz Błyskawica Wieliczanka, także proszę przygotować się na boisku numer jeden. I na boisku numer dwa będzie Piast Łapanów Złomek z Branice. Także proszę już przygotowywać się do meczu i za chwilę zaczynamy. Dzięki.
Naszego małego problemu z królem strzelców. Oficjalnie ogłaszam króla strzelców Bartosza Hubel z drużyny Namiotów. To naprawdę było też dużo pracy, które zostało wykonane znakomicie, błyskawicznie i sprawnie. Tutaj liczymy na dalszą współpracę. Czeka Was jeszcze jeden mecz. Aby te nagrody się w ogóle pojawiły.
Medale wszystkim.
I tak.
Dyplom musimy też.
Proszę o brawa. Prosimy o podejście.
Kapi, kapitan.
Prosimy kapitana i całą drużynę.
I drużynę będą medalami odznaczeni. Pomóżemy. Żeby ktoś tu medal.
Prosimy o brawa.
Kapitan, który bardzo się cieszę. Gratuluję i sukcesów życzę, żeby zagrał w reprezentacji Polski. Bardzo panowie gratuluję. Sobie też gratuluję, bo ci mnie przyciągło dłoni. Proszę bardzo panowie, sukcesów życzymy takich wspaniałych. Super, pięknieście grali. Oby tak dalej. Chcę się was oglądać. Gratulacje.
Roman.
Zostało? To za, zabierz.
Ja jeszcze tak organizacyjnie. Proszę drużyny. Nagrody za pierwsze miejsce. Trzy piłeczki meczowe. Proszę o gromkie brawa.
Eee, tylko pierwsze trzy miejsca dostanie.
Chłopaki, uśmiech!
Jeszcze upominki.
Przegraliście czy wygraliście?
Dla nas nie dostanie. Nie dostanie.
Drużynie Staniątki.
No od razu. Dobrze. Umiem stary na wojsko.
Nie. Nawet trzecie miejsce jest łatwe. Może to będzie najlepszym strzelcem. Nie. Jak tam wybierali. A. Coś strzelali. A ja powinienem dostać na przewrotki. Nikt nie zrobił przewrotki nawet. Najlepszego piłkarza. Ale najlepszego piłkarza to znaczy za przewrotkę. Ale trzeba zrobić ponad dwie przewrotki do tego, żeby to mieć. W końcu zrobił cztery. Dokładnie. Jakie dokładnie? Cztery. Dokładnie zrobił Sergio. Ale nie strzelił ani jedną prawie strzelił bramkę.
Bardzo proszę brawa. Bardzo zacięty pojedynek o finał. Ładnie do zdjęcia. Proszę tu patrzeć na swojego trenera. Uśmiechy.
Ostatnie mają No właśnie.
Głowa do góry.
Tata nie przyjechała. Żadnego meczu. My też. My też. Każdy. Każdy wygrał. Ej, każdy wygrał po jednym walce. No właśnie.
Jeszcze raz gromkie brawa. Naprawdę piękna piłka tu była grana. Dziękujemy za walkę, za grę.
My z Denisami wygrali. dwanaście jeden. Trenerze!
Karate? To jest piłka nożna, tylko w formie karate.
Ale jeden, jeden jest nie dostaniemy. Za pierwsze. Dwa, dwa, jeden prezent. Dwa.
Bardzo brawo, proszę.
Później będą wręczać. Nie. Zero, zero.
Filipek, Filipek. Filipek. Co się patrzy? Co się patrzy?
Brawa.
Proszę bardzo. Tam, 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 proszę bardzo i gratuluję. Proszę. Piłeczkę jeszcze sobie. Chodź do zdjęcia, chodź zrobimy zdjęcie.
Pamiątkowe zdjęcie. Powtarzam, najlepszy zawodnik.
Proszę o gromkie brawa.
Brawo!
Życzymy sukcesu. Pamiątkowe zdjęcie. Brawa jeszcze raz.
Brawo, Mati!
I została nam ostatnia nagroda indywidualna. Bartosz Chybel z Piasta Łopanów. Brawa!
Na końcówce. Ja już trzy minuty. Ja przerywałem co chwilę.
Przypominam piłkarzom Błyskawicy Wyciąże. Proszę tu się na mnie popatrzeć, podnieść ręce do góry, że mnie słyszycie. Błyskawica Wyciąże. Przypominam, że za chwilkę będziecie grali jeszcze jeden mecz z, ze swoimi ojcami.
Brawo!
Edwardowi Porębskiemu.
Dziękuję bardzo. Drodzy Państwo, no miło przyjść na takie piękne spotkanie, na takie rozgrywki tak młodych, wspaniałych ludzi. Dzieci, że tak powiem. I bardzo serdecznie im chciałem pogratulować tych sukcesów, bo praktycznie to tu się nie liczyło tak bardzo pierwsze, drugie, trzecie miejsce. Liczyło się to, że został zorganizowany taki wspaniały turniej. I to, że i rodzice byli zaangażowani, i dzieci były zaangażowane. Jest to coś pięknego. Dlatego serdecznie gratuluję wszystkim. Nieważne od miejsca, któreście zajęli, ale ważne, że wzięliście udział i to się liczy. Dziękuję rodzicom przede wszystkim, dziękuję dzieciom. Drodzy Państwo, ale bardzo serdecznie chciałem po podziękować organizatorom. No niestety nie byłoby tego, jeżeli by nie organizatorzy, którzy po prostu no, dobrze się wzięli za to. I cieszy to, i należy wspierać coś takiego, że coś takiego się dzieje właśnie w osiedlu Wyciąże. Jest to wspaniała rzecz. Dziękuję wszystkim i prezesom, i pani prezes, wszystkim, którzy jakikolwiek udział wzięli i dołożyli swoich starań. Mieszkańcy również też dołożyli swoich starań i cieszy to, że powiem króciutko i tak kolokwialnie, że Wyciąże żyją. I tak powinno właśnie być. Jesteście tu jedną rodziną, a jeżeli coś się dzieje, że wspólnota mieszkaniowa się łączy i w ten sposób to wszystko jest rozgrywane, to jest sukces wasz, ale nie tylko wasz, bo również środki finansowe mogą większe wpłynąć, bo sami się angażujecie w to. I nie po powiem tak, na pewno będę pomagał, jak tylko będę mógł.
Tutaj zresztą z prezesem rozmawiałem, że należy wam pomagać, bo jeżeli sami coś się włączacie w to i robicie, to jest coś pięknego i tu wielkie, wielkie gratulacje. Pan prezes bardzo zaangażowany, małżonka jego tu, pan, który cały czas zapowiadał, jest to no, no, no coś pięknego, coś pięknego. Podziwiam was i jeszcze raz wszystkiego, wszystkiego najlepszego i dziękuję za to, że mogłem dzisiaj tą niedzielę spędzić tutaj z wami, ale wspaniałą niedzielę. Dziękuję raz i wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Dużo zdrowia przede wszystkim i czekamy na następne rozgrywki, panie prezesie szanowny. Wiceprezesie. Wiceprezesie. Wi, wi, wice się nie, wice się nie mówi, mówi się prezes. Tak samo. I prezesem, tak jak i ministrem, zostaje się do końca życia podobno. Pani prezes, gratuluję jeszcze raz wszystkiego najlepszego, tego dużego wkładu, bo wiem, ile to kosztuje. Naprawdę wiem, ile to kosztuje. Wszystkiego najlepszego i pozdrawiam serdecznie, drodzy Państwo.
Część ludzi, którzy nam w tym pomogło, to byśmy tego nie zorganizowali. Dlatego chciałem im serdecznie podziękować za wszystko, za pomoc, za organizację, za ogarnięcie tego wszystkiego. Dziękuję bardzo.
Drodzy Państwo, ja jeszcze powiem, bo jak Państwo widzicie, tu są banery firm, które sponsorowały. No wielki sukces dla tych firm, ale mówię, jeżeli ktoś się otwiera, to większość firm pomoże, prawda? Jeżeli by tego nie było tutaj ze strony państwa organizacji, ze strony prezesów, to by się nie otworzyli. Chciałem tu podziękować bardzo serdecznie panu prezesowi Kołtysowi, Henrykowi Kołtysowi, prezesowi firmy M P O. No, myślę, że będą otwarci na taką pomoc, ale jeżeli z państwa strony również coś takiego będzie, jak dzisiaj było. Jest to po, po prostu cudowne, że te dzieci się dzisiaj bawią, a nie siedzą przed komputerami. I rodzice też mają zajęcie i to jest coś wspaniałego. Jednoczycie się, drodzy państwo, i to jest potrzebne w tych osiedlach podmiejskich. Jeszcze raz wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Na to liczymy, że jeszcze skrzaty by się